Siemanko, siemanko, z tej strony Zbrojnik Ancistrus. Słuchajcie, co tu dalej słychać na mojej hodowli zbrojasów? Zbrojasy dobrze się mają, wcinają jak szalone. Brzuszki mają pełniusieńkie po brzegi. Zobaczcie, liście katepangu leżą sobie, już zaczynają powoli podchodzić sobie zbrojaski również też pod liście. Zaczynają się te liście rozkładać. Tutaj mamy akurat intensywnie rozkładający się liść. Widzicie? Od samego środka zaczyna się rozkładać. To znak, że i zbrojaski konsumują również sobie z tego listka. <clears throat> Jeśli chodzi o pokarm, zobaczcie, już zaczyna im zalegać pokarm. Będzie trzeba sprzątać, ponieważ nie możemy zostawić tak, żeby <clears throat> ten pokarm leżał 24 godziny. Ale ja już tego nie muszę robić. Ja już nie muszę ich karmić. Dlaczego? <laughs> Bo pomontowałem automatyczne karmniki. No zobaczcie sobie. Wszystko jest elegancko. To nie jest żadna reklama. Ja po prostu miałem te karmniki i zostawiłem sobie je właśnie po to, żeby zbrojaskom podawać automatycznie pokarm. Ustawione są na 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. To nie jest żadna reklama. Na 4 różne godziny. Na 8, 12, 16 oraz 20. Lecz nie wszystkie tak poustawiałem, bo niektóre jeszcze zbrojasy są malutkie i potrzebują tylko 2 razy dziennie pokarmu, a nie 4. <coughs> Czy chociażby więcej razy, bądź mniej. Tutaj akurat było przed chwilą sypnięte i zobaczcie, już wszystko wyjadły małe zbrojasy. Tutaj im trochę pozostawało, ale to nie szkodzi, bo jak stąd wypada sobie po prostu na samo dno, a na dnie już zaopiekują się inne zbrojaski, które tylko czekają na to, aż pokarm opadnie i będzie gotowy do konsumpcji. To słychać u gubików topazów. Gubiki, powiem Wam, że rosną jak na drożdżach, dostały doniczkowca. Zobaczcie sobie, samiczki są <clears throat> mega pełniusieńkie od ikry. Teraz tylko czekają, aż pozabieram je stąd i dopuszczę samczyków. Samczyki oczywiście już oczekują, jeszcze parę sztuk tam muszę odjąć z selekcji, jakieś, wiem, może z 10-15 sztuk. <clears throat> I zaczynam powolutku wpuszczać tutaj samiczki, które oczywiście będą zapłodnione, a później jak już będą zapłodnione, docelowo idą do młodych zbrojasków, no po to tam właśnie, żeby wycinać te robaki, które zjadają odchody, gdyż przy małych zbrojnikach te robaczki bardzo mocno się rozmnażają. <clears throat> No i oczywiście samiczki gupika wtedy nauczone jeść doniczkowca będą czyściły mi akwarium tak, jak się to należy. Tutaj mam akurat ten tak zwany odpad, który poselekcyjny, który już mi nie będzie służył do niczego. Jeśli tutaj pomontowałem automatyczne karmniki, tylko dlatego, żeby po prostu zbrojaski miały jak najlepiej. Wróćmy do automatycznych karmników. Posłuchajcie, dlaczego ja jak wrzucam do karmnika automatycznego pokarm, to wrzucam go bardzo mało i tylko tyle. Ustawiam bardzo małe wyjście, to jest bardzo malusieńkie, stąd może nie być tak dobrze widać, ale bardzo małe ustawiam wejście, dlatego, żeby po prostu nie dochodziło tam wilgoć. A nawet jak ten pokarm lekko zawilgotnieje po paru dniach, to jego już i tak tam nie ma, ponieważ wszystko spada do zbrojasków, które to wszystko konsumują. Pamiętajcie, jeśli ustawiacie automatyczny pokarm, taki podajnik, zawsze dawajcie mniej tej karmy, ponieważ żeby ten pokarm się nie zwilgotniał, tak? Musicie zawsze zwrócić uwagę, żeby pojemnik był cały, niepęknięty, nigdzie nie dostawało się powietrza. Tylko i wyłącznie tym wejściem, ponieważ i tak nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować. Przede wszystkim również nie zostawiajcie jednej małej tutaj dziurki, żeby po prostu tylko w tą dziurkę wpadał pokarm, bo wtedy tędyk, wilgoć idzie, dostaje się do tego podajnika i zazwyczaj tu pierwsza wilgoć się bierze. Także zawsze zostawiajcie sobie trochę więcej otwarte, żeby to wszystko sobie wychodziło, to cała wilgoć. A żeby nie obawiać się właśnie wilgoci, zobaczcie sobie, takie urządzenie sobie zakupiłem. Pochłania wilgoć. Powiem Wam tak, że super robotę robi, bo ten pojemniczek na takie 12 metrów kwadratowych, jakie tutaj ja posiadam na hodowli, napełnia się w ciągu 48 godzin. Po 48 godzinach muszę wylać ten pojemniczek i znowu wsadzić. W tym pojemniczku nic nie trzeba dodawać, tylko wystarczy podpiąć pod prąd. Pobór prądu to około 3 kW rocznie. Także opłaca się, bo nawet niecałe, czy tam ponad 3 zł płacicie za cały rok, nie? Także opłaca się, fajnie pobiera sobie wilgoć. Nie trzeba niczego więcej do niego dokupować. I tak jak Wam właśnie wszystkim mówiłem, nie sztuką jest rozmnożyć zbrojaski, sztuką jest je odhodować. Zobaczcie, tutaj jest około, zostało już około 150 sztuk. Było 300, było, przepraszam, nawet około 400 było. Ale wszystkie pozmieniały lokal.
Także zostało mi jeszcze około 150 sztuk tutaj. Tutaj również. Zobaczcie sobie, tak głodomory powinny reagować na jedzenie. A co to jest? Pewnie zapytacie. Jest to spirulinka w tabletach, czysta spirulinka, którą podaję im raz na 4 dni. Można częściej, ale tak jak mówię, to jest czysta spirulina 99%, także nie ma sensu dawać częściej. Lepiej dać inny pokarm, czy jakieś tabletki roślinne, czy chociażby coś innego, na pewno związanego z ich dietą. Tutaj też jest około 120 sztuk. Wszystkie i tak one też czekają na transport. I tutaj również mi zostało około 40 sztuk. Tu akurat nie liczę, ale no myślę, że około 40 powinno być, bo tam jeszcze pod kamyczkami jeszcze siedzą niektóre, po prostu są, jakby wam to powiedzieć, słabsze. Nie ze względu na to, że one są słabe, tylko po prostu hierarchia tam już jest. Niektóre wychodzą dopiero później, dlatego warto zawsze dać na początku parę tabletek. Jak szybko to zjedzą, zobaczycie, że dorosłe już do tego nie dochodzą. Warto dołożyć wtedy jeszcze parę tabletek. Jeśli zostało po 2-3 godzinach, warto to sprzątnąć, żeby nie zaśmiecało akwarium. A te słabsze egzemplarze na pewno się najedzą. Zobaczcie sobie tego małolata. Nie wiem, czy mi tu pozwolą. Tu jest parę małolacików, które już trochę zrobiły się mocniejsze, więc wyszły. Są to welonowe Green Dragony. One już poczuły się trochę mocniej, bo trochę więcej dodaje jedzenia. Dlatego to pozwoliło im wyjść. Także pamiętajcie, że u zbrojasków żadne zbrojaski nie jedzą równomiernie. Wszystkie nie wychodzą identycznie do jedzenia. Jest tam między nimi hierarchia. Hierarchia powstaje tylko od momentu narodzin. Widzimy i obserwujemy to chociaż przy młodych, które mają dosłownie około 1,5 centymetra. One już między sobą się biją, ustalają sobie hierarchię. W takiej dużej, licznej grupie jest małe są szanse, żeby doszło do walki takiej, po której mały zbrojasek pójdzie na szybę i będzie tam już do końca przebywał swoich dni, po czym po parunastu dniach uschnie i zdechnie. Przy takiej dużej grupie jest to mało prawdopodobne. Tutaj zobaczcie sobie, wszystkie sobie siedzą razem. Najedzone są, brzuszki po prostu to mają kwadratowe.
<clears throat> To samo jest u Snow White'ów, albinosów. To samo się dzieje. Tu też jest hierarchia, ale je prawdopodobnie chyba tutaj nie będę dopuszczał, ponieważ już tutaj są i Green Dragony, i Snow White'y, i wydaje mi się, że około 400 sztuk, 500, nie wiem ile tam było tego dokładnie, ale mi się wydaje, że do 3 cm to im starcza akurat. Na wrzesień będą gotowe do zmiany akwarium. Jeśli chodzi o te groty, które tutaj znajomy z Facebooka mi wysłał na sprawdzenie, no powiem tak, młodzież jedną odchowałem, nic tam nie pozdychało. Tutaj przełożyłem te groty do kolejnej młodzieży. No też nic na razie się nie dzieje, groty już funkcjonują około 2 miesięcy. Nie zauważyłem, żeby cokolwiek przez nie zdychało. Także jeśli chodzi o groty 3D, w pierwszym odczuciu przez 2 miesiące nie zauważyłem, żeby źle oddziaływały na zbrojaski. Także jak na razie jest ok. Zobaczymy, tak jak mówię, po pół roku zobaczymy, co się będzie działo. Jeśli wszystko dobrze zda egzamin, myślę, że u mnie na dłużej zagoszczą. A w tym akwarium to już naprawdę jest mieszanka wybuchowa i Green Dragony, Snow White, Redy, Calico. Jest tego naprawdę, L519, jest tego naprawdę sporo. Ale tu, tak jak mówię, to jest akwarium już takie wyjściowe. Także tutaj mogą sobie siedzieć. Rzadko kiedy się rozmnażają, ponieważ samce dominujące od razu stąd wyjmuję i również zmieniają swoje akwarium. Rzucają się bardzo, bo tak jak mówię, spirulinkę dostały po około 3-4 dniach znowu. No i oczywiście jest robota. Zobaczcie, akwarium od razu automatycznie zielone powstaje. Właśnie po tej spirulince. Warto, naprawdę warto dać im czystą spirulinę. Jest to zupełnie inaczej, to zupełnie funkcjonuje dla zbrojasków, gdyż moim zdaniem nie ma sensu dodawać w jednej karmie wszystkich produktów takich samych. Wystarczy rozdzielić takie karmy na 3 różne. Spirulina, druga roślinożerna jakaś fajna, z fajnymi dodatkami, może być kryla, może być artemi, a trzecia taka typowa z witaminami dla zbrojasków. I myślę, wydaje, że takie 3 tabletki plus dodatek cukinia, plus dodatek ogórek, oczywiście tylko dla dorosłych ogórka podajemy. I to po tarle. W ciągu W ciągu tego, jak funkcjonują zbrojasy, samice nabierają ikrę. Ja osobiście nie daję ogórka, gdyż ma dużo błonnika i to wszystko przeczyszcza, zamiast samica rosnąć w ikrę. Ona po prostu powolutku wtedy i z ikrą dorasta i ogólnie szybko przechodzi metabolizm w jej jelitach. No ale oczywiście dla samiczek to byśmy tego nie chcieli. Chcielibyśmy, żeby samiczka napełniała się ikrą od groma jak wielki jeden wóz, żeby jeździła. Dlatego moim zdaniem z mojej praktyki wynika, lepiej nie dawać ogórka w czasie nabierania ikry dla samicy. Ja osobiście ogórka podaję tylko i wyłącznie, gdy samica już się wytrze. Jedna czy dwie podaję takiego ogórka i to też naprawdę w śladowych ilościach. Jeśli macie grupę tarliskową około 3-4 sztuk, naprawdę 1/12 ogórka takiego normalnego, zwykłego, co kupujecie w sklepie, śmiało taki ogórek 1/12 wystarczy. Ewentualnie takie jak z gruntu, wasze babcie bądź ktoś z rodziny może sadzi ogórki, też warto takie dać, tylko takiego to już wiadomo, no 1/4 wystarczy na taką grupę. I oczywiście takiego ogóreczka po 24 godzinach zabieramy, żeby po prostu nam bakterie nie zaczęły nie tego rozkładać, ponieważ jak zaczną rozkładać, to i pierwotniak zaraz może powstać, także miejcie warto to na uwadze, jeśli chodzi o ogórka. Także dzięki serdeczne za odwiedziny na moim kanale znowu. Co będę robił dalej na hodowli, na pewno będę Wam pokazywał, co się będzie dalej działo. A tymczasem dzięki serdeczne, pozdrawiam. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, dawajcie pod komentarzem, pod filmem. Komentarz, na pewno odpowiem na każde jedno. Komentarzami oczywiście. I posłuchajcie, jeszcze odpowiadam takiemu Uzo. Pytałeś mnie, ile posiadają takie akwaria. Akwaria posiadają 112 litrów, są trochę za małe na takie wielkie ilości zbrojasków. No ale jak wiadomo, no coś za coś. Jak są mniejsze, to wiadomo, trzeba częściej robić podmianki. A jakby były większe, takie 200-litrowe akwaria, no to myślę, że raz w tygodniu śmiało 20% by spokojnie wystarczyło przy ilości 200-250 sztuk młodzieży. Dlatego ja też właśnie w swojej hodowli będę wkładał tam 200-litrowe akwaria, w których Młode będą mi dorastać i wtedy skończą mi się problemy przychodzenia paręnaście razy na hodowlę. A w ile to ogarniam? Czasami ogarniam to tak, że wchodzę na hodowlę, sprawdzam tylko te akwarium, które mnie najbardziej interesuje, poświęcam 15 minut. No i wszystko wiadomo, co tam się dzieje. Czasami nawet krócej, 5 minut wystarczy, żeby zobaczyć, czy coś się dzieje. A inne akwaria? Patrzę po paręnaście sekund. To jest, jeśli ktoś hoduje bardzo długo zbrojasy, to w ciągu naprawdę paru minut może określić, co się dzieje w jakim akwarium. Także z tym akurat nie ma problemu, ale myślę, że codziennie to minimum te pół godziny poświęcam na 26 akwarii. Jeśli coś się dzieje, to wiadomo, potrafi siedzieć nawet 12 godzin w moim fishroomie. Także dzięki serdeczne jeszcze raz, zadawajcie pytania pod filmem. Na pewno na każde będę odpowiadał, a jak nie odpowiem, nie zdążę, to na pewno nagram film i Wam na nie odpowiem. Także trzymajcie się, Zbrojnik Ancistrus. Cześć, do następnego filmu.